Już mi to nagraj. No, wyskoczył.
Coś tu jest narysowane. Tu?
No.
I ona nie jest do końca nawet.
Może złapał jakiegoś syfu, słuchajcie, ale nie powinien klepać, nie?
No klepać to nie od klepania, to klepanie znaczy nie od tego, nie? To na pewno nie.
Nie, nie.
Kurde, zaraz się zakończę.
Ale się okaże, że pierścień nie pęknięty, nie?
No może być, kurwa, ale to dopiero po demontażu, tak to żadna kurwa kamera. Chyba tego, że tego doktora, co przez ten, przez dupę do serca wchodzi i może kurwa, wiesz.
Nie. Nie, to nie da rady.
Oni tu mają endoskopy takie, że główka się sama kręci, kurwa, to byś tam sobie zobaczył w obraz w H D.
By musieli takich znaruchać sobie gdzieś.
O, do szpitala trzeba pójść zapierdolić.
Stop recording.